No i teraz mamy tutaj ten tytoń do fajki wodnej. Są ograniczenia, 50 gramów na osobę może przewieźć osoba, która wjeżdża z Ukrainy. Pan zadeklarował dwie paczki papierosów i w takiej sytuacji nie może pan żadnego tytoniu przewozić. A jest tego kilkaset gramów. Z takimi produktami jest taki problem, że ten zapach, że on maskuje inne zapachy.
Jo.
Na psa, prawda? I teraz ja mogę mieć podejrzenie, że osoba, która korzysta z sziszy, korzysta też z innych substancji. Takie sytuacje już mieliśmy. Teraz ja to sobie wymacam tutaj, czy coś nie jest ukryte, jakaś grudka i tak dalej, ale tu jest w porządku. Myślę, że pan tutaj nas nie oszukuje. No tu jest w porządku, ale sam fakt, że pan ma ten tytoń, już jest niedozwolony. Zaraz zobaczymy, ile tego jest, użyjemy wagi właściwej do tych ilości. Pan miał jakieś mandaty na granicy wcześniej?
Pan je hodný.
Proszę?
Pan je hodný. Člověk udělá chybu v tu chvíli, když zaplatí pokutu nebo dostane po prstové, pak se naučí.
Dokładnie.
No.
A drugi wyciągnie wnioski.
No ja takiego turysta szanuję.